Dzisiaj w Black House gościmy Business Centre Club. Naszym celem wspólnym jest połączenie biznesu i technologii. Chcemy popularyzować wiedzę, aby polscy przedsiębiorcy zaczęli korzystać z dobrodziejstw technologii. Technologia może wyskalować biznes, może dostosować do tego, że będziemy bardzo konkurencyjni na rynku światowym, na rynku europejskim.
Dla nas, jako dla Business Centre Club, jest to cenny nabytek, bo pozyskujemy firmę dla struktury organizacji BCC, która wprowadza nas na wyższy level. To, co mieliśmy okazję na dzisiejszym spotkaniu zobaczyć, prezentację plus budynek, pokazuje, że rzeczywiście ten element edukacyjny jest bardzo istotny.
Ten mariaż zmieni obraz naszego rynku, polskich przedsiębiorców. Generalnie chodzi nam o to, żeby biznes rozumiał technologię, a technologia była dostosowana do potrzeb biznesu.
To, co czeka przedsiębiorców, to wyzwanie w przemyśle 4.0 jest bardzo istotne, więc firma spełnia oczekiwania modelu biznesowego, który jest wymagany w najbliższym czasie. Musimy wszyscy zrozumieć, żeby stosować rozwiązania bardzo nowoczesne, tak jak w kulturze biznesu zachodniego, żeby coś osiągnąć po prostu w naszym kraju.